Lasy zielonogórskie no, cechują się najwyższym zagrożeniem w Polsce, lasy województwa lubuskiego tak naprawdę. No, musimy uważać przede wszystkim, jak w tym lesie się zachowujemy, zachowywać się bezpiecznie nie, i przede wszystkim nie używać otwartego ognia w lesie, tak, bo to stwarza największe zagrożenie w tym okresie. Jest palenie grilli, są to ogniska. No niestety są to ogniska robione w niedozwolonych miejscach, w nieprzystosowanych do tego. W naszym przypadku, tak jak mówię, w przypadku tego wysokiego zagrożenia pożarowego wystarczy nawet niedopałek papierosa i już może to być przyczyną dużego, dużego pożaru.
Pilnujemy przez cały rok lasu. Natomiast przy zagrożeniu pożarowym jakby wzmagamy te działania i w tej chwili jest tak, że jest ogłoszona akcja Bezpieczny Las dwadzieścia cztery z dniem dwudziestego siódmego maja do piątego czerwca. I w tym momencie używam wszelkich możliwych środków, aby pilnować lasu. To jest kamery termowizyjne, ka-, kamery noktowizyjne, fotopułapki i inne rzeczy. Również patrolujemy las, to znaczy Straż Leśna będzie patr-, patroluje las praktycznie w każdy dzień, włączając w to również dni ustawowo wolne od pracy. Od maja do końca września w, na, w przypadku naszego nadleśnictwa gro zagrożeń to są zagrożenia katastrofalne, czyli trójka, gdzie ścioła jest w okolicach dziesięciu procent wilgotności, czasem nawet poniżej.